Często spotykam ludzi, którzy mówią: Boże, dlaczego mnie to spotkało? Wszyscy dobrze wiemy, że nowotwory to nie jest Boże zrządzenie, tylko to jest mutacja komórki. I ten mój nowotwór, który też mi się zagnieździł we łbie, a wcześniej w nerce, ale ja jestem chyba ślepym zaułkiem ewolucji, bo dwa nowotwory w jednym czasie to się rzadko zdarzają. Ale to nie jest z przerzutu. W każdym razie to jest tylko mutacja komórki. Tych mutacji w ciągu dnia jest kilka. Nasz system immunologiczny je wykrywa, ale czasami jak jest mitoza i replikacja kodu D N A, to jest błędny kod D N A i ta komórka zaczyna się rozwijać. I to jest po prostu nowotwór. A im się ten nowotwór robi większy, im ma w ramach angiogenezy własne ukrwienie, to odrywają się poszczególne komórki i wędrują po całym organizmie i to są przerzuty.